Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, tytmati, ostatni Saiyan w Minecrafcie. I trochę tak nietypowo się z wami na początku witam, ale moi drodzy, jest to ostatni odcinek z Ekstry na moim kanale. Niestety z dniem 28 lutego kończymy tą edycję Ekstry. Jak chcecie zobaczyć, co będziemy robić na Ekstrze tego dnia, przyjdźcie koniecznie w niedzielę na live'a, gdzie ja będę robił live'a też zapewne, ktoś z ekipy będzie też robił live'a, na pewno Luferek może zrobi live'a, Smolax, Emilia, Drops, nie wiem, ktoś jeszcze, Blosiaczek nawet może zrobi live'a, nie wiem, kto dokładnie będzie robił live'a, ale będą live'y w niedzielę z końca Ekstry, moi drodzy. I zostawcie pod tym odcinkiem 2000 łapek w górę, a za 2 tygodnie pojawi się nowa seria na kanale, która będzie kontynuacją fabuły na Ekstrze. No, ten odcinek u mnie wyszedł krótki, ale u Natka zobaczycie jego perspektywę, jego walkę z Anty, także zapraszam do niego w niedzielę około chyba 14:30 chyba wstawia, nie jestem pewien w 100%, ale w niedzielę na pewno wstawi odcinek. Także co, ja się z wami żegnam, życzę wam miłego oglądania i na razie.
Wybijam te, idę cię ratować! Halo! A tu nic nie ma, halo! O! Tutaj jest, halo! Halo! Stań! Obudź się!
Gustaw?
Tak, ja!
Co ty tu robisz?
Ratuję cię! Chodź!
Jak coś tutaj...
Umiesz wstać, czy...
Ta, jakoś dam radę.
Chodź.
Co tutaj się dzieje?
Musimy uciekać! Musimy uciekać! Bitwa się zaczyna! Koniec świata!
Jaka bitwa? Co się... Jak to?
Końce świata różne!
Jezu, jak to? Jaka bitwa? Skąd wy się tutaj wzięliście?
Nie wiem, ale się wzięliśmy przez jakiś portal, przeszliśmy koniec świata, bitwa, chodź do portalu, uciekamy!
Dobra, macie mi naprawdę dużo do wyjaśnienia.
Chodź! Jesteś w takim stanie, gdzie nie możesz tam iść, chodź!
Teraz to co, boicie się?
Nie.
Już zaraz ich pokonamy.
Trochę. Trochę.
O!
Jak
Nie
Nie boisz się przecież.
macie przeciwko nam szans!
O, chłopaki!
Filip! Kamper!
A to dzięki wam powstały portale. Super jesteście.
Dobra. Czas się nimi zająć!
Nie. Nie!
Teraz! O!
A!
Nie. Tego to wszystko! Au! Aj, mój lawa! Ło! Boli mi to. Idę po ciebie!
Idź podaj!
Chodź tutaj! Idziemy, portal. Chodź!
Natek, nie! Zaraz. Gdzie jest Natek?
No i beka trochę.
Chyba ich gdzieś porwało.
Jednego.
Ty bądź cicho! Mówcie, gdzie on jest!
Z książkowego punktu widzenia...
Ty też bądź cicho! Mówię, gdzie on jest!
Widzisz, Twój znajomy najprawdopodobniej przeszedł chyba przez portal z naszą koleżanką.
Na pewno.
Filip, pozbądź się Kamper, jednego się pozbądź. Mówcie, gdzie ten portal prowadzi?
Ale ci Jancy są bezużyteczni.
Jakby to tylko miały być zabawki, więc nie szkoda mi ich nawet. <laughs> On, a odpowiadam na twoje pytanie, bo nie chcę być niegrzeczna. Oni są gdzieś pomiędzy trzecim wymiarem a szóstym, coś takiego możliwe.
No, chyba tak, chyba tak.
Bo te portale prowadzą do różnych miejsc.
Najważniejsze jest to, że Gustaw uratował Viviantę.
Uratował ją?
Tak.
Kiedy?
No co jest? Co jest? <laughs> Weźcie go.
Dobrze ci tak.
Ojoj, chyba mocy ci trochę zabrakło.
Oj.
Zajmijmy.
To skończyło się być takim dobrym, nie?
Ojoj, tak. No trudno się mówi.
Tak samo bezużytecznie jak nasi antykoledzy.
Musiał mi wyłączyć moc.
To jego specjalność.
Spokojnie, już go nie ma, Mati.
Kaczucha, Kaczusiu tu mój kochany. Ja ci powiem, że już chyba z nim poradzisz.
No, raczej tak.
Przeszkadzać. Ja sobie uciekam.
To co, jesteś gotowy do walki? Super Saiyaninie.
Oj, nie trafiłam. Przepraszam.
Ojej.
Mati, zawsze możemy się nim zająć razem z kamperem.
Jolo, nie! O nie, Jolo uciekła znów. Nie. Czego ty chcesz od nas, kaczucha?
Czego? Pokonać cię. Pokonać was, pokonać Natka. Po prostu nie jesteście już dla mnie nic.
Jest 3 na 1.
Jesteście dla mnie wrogami.
Ty masz anioła i pół Sajana, pół demona. No i może Sajana, który nie ma mocy.
Już sobie wypraszam, już nie anioła.
No i tak by cię pewnie pojedynkę pokonał. Archanioła.
A ty jesteście aż tacy słabi, że chcecie walczyć 3 na 1, tak?
To już jeszcze nam się coś stanie.
Dobra, ludzie.
No ale gdzie...
Nie wiem, czy to bezpieczne.
To będzie bardzo męska walka, dawajcie.
Męska, super, to
No to tak
Jeżeli oni będą osłabieni, to
może sobie
tak długo szliśmy, tam kwiatuszków nie wziąłem.
jesteśmy do ratunku.
Tego nie widziałeś?
I nie wchodź. Posłuchajcie.
Kwiatuszków!
Jeśli teraz pójdziemy, to nie szarżujecie.
Mm.
Ja wyjdę pierwszy, wy po mnie.
Powiedz to jemu i jemu.
Ale co? Jest tylko moim antywyrównać rachunki.
To nie jest zabawne. Mentos.
To jest od szarżowania.
Dobra, zobaczymy, jak to będzie i wtedy dopiero się okaże, co będziemy robić, okej?
Nie wiem, czy to rozsądne. Może zostaniemy i tak się pewnie nie przydamy.
I no wyprawa, podróż!
No mówię właśnie, Mentos, to ty się.
To będzie bardzo, jak ty powiedziałeś, Ben?
Mentos.
Mentos.
Męska podróż, czy coś takiego.
No to...
Ech, dobra.
Męski to ty tylko jest Wen z naszej trójki, wiesz?
Pamiętajcie, wy po mnie.
Dobrze.
Jeżeli coś pójdzie nie tak, to uciekajcie.
Okej.
Oczywiście, przypilnuję ich. Dobra, chłopaki.
Go.
Kurde. Ja się tak dawno nie męczyłem.
No Mati, chyba dasz sobie radę w pojedynkę z nim.
Pojedynka, co wy tu robicie, co?
Siedzimy.
Honorowo musi być, a nie w trójkę byśmy się na niego rzucili, tutaj nie miałby szans. Ciekawie będzie przynajmniej.
Jeszcze się nie poddam tak łatwo.
Ja muszę ich uratować.
Nie dasz rady.
Dosyć, chodźcie!
O.
Cześć!
A wy...
Co to jest?
To jest.
A wy co tu robicie?
Przyszliśmy pomóc!
Przepraszamy za spóźnienie, czy coś takiego.
Więcej was!
Odsuńcie się.
Ja pierdolę.
Zeus.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Jak ty masz tyle mocy? Czy ty jesteś jakiś nie... Chory jesteś na...
Ultra Instynkt. Ostateczna forma Saiyana oraz innych wojowników, którzy mogą to osiągnąć. Już po tobie, kaczucha. Nic z ciebie nie zostanie, nawet marny proch.
Będę walczył.
Tak?
To może lepiej zawalcz z kimś, kto ma moce.
Co jest? Jak ty jesteś taki zwin...
Ej, Zeus, bo jest problem.
No, a coś. No.
Jak to wszystko się skończy, to będzie trzeba windmy poszukać.
Znowu tym razem.
No, właśnie problem jest taki, że nie wiemy, nie wyczuwamy jej kij w ogóle.
To ja spróbuję zapachem do niej dotrzeć, dobra.
Jeszcze coś chcesz powiedzieć? Czemu ich atakujesz?
Zostaw mnie w spokoju.
Czemu?
Litości, człowiek!
Czemu? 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 Czemu?
Mati, uspokój się w końcu.
Czas to zakończyć.
Zostaw mnie w spokoju.
Raz na zawsze.
Litości, proszę.
Żegnaj.
Proszę.
Kaczu.
Mati?
A co jest ze mną? Ała! A, co jest? Moje ciało!
Jednak nie jesteś tak silny.
To jest nowe.
Ciało!
Amper. Użyj mocy leczniczych czy coś.
Moje ciało!
Jednak nie jesteś taki silny.
Hamper, weź mnie ulecz! Co jest?
Ten walony dziad.
Ja nie dam rady. No kurde.
Jezus.
Ja nie dam rady już walczyć.
Teraz moja kolej. Tytmati.
Nie.
Ah!
Co jest? No.
Rasa?
Na
Tak.
Cześć!
Siema.
Natek.
Pomóż im!
Gdzie ty się odwracasz?
Ma! Mati!
Co?
Nie! Tam się dzieje! Aaaa!
Ała, pokiereszował mnie on.
<coughs> Ojej, tak dawno pokiereszowany to nigdy nie byłem. A, muszę znaleźć jeszcze tylko jakieś ubranie, ale... A, dobra, tak, już pójdę do nich. Muszę iść tam do nich do szkoły. A, może ja się przygotuję wcześniej. A, ała, może nie tędy. Ała, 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 idę tędy. A, to była ciężka walka. Nie wiem, gdzie jest Yolo, moi drodzy. To oglądacie zapewne na samym końcu ekstry, moi drodzy. Jak widzicie, jestem pokiereszowany i to mocno. Ała, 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 ała. Jak widzicie, to znaczy, że to był u mnie ostatni odcinek z ekstry, moi drodzy. Jutro, to znaczy, nie jutro, w niedzielę, moi drodzy, jest odcinek u Natka, gdzie zobaczycie też jego perspektywę, jego walkę. A teraz idę do szkoły. Moi drodzy, zostawcie tak na koniec 2000 łapek w górę, jak chcecie dalszej kontynuacji fabuły. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i papa.
I ona jest. Szkoda, że nie mam tej formy. Dobra, w końcu. Halo, Windła, jesteś? Halo? Żyjesz?
No, ja próbuję ten.
Żyjesz? Halo? To będzie okej.
Zeus.
Wszystko będzie okej, Mitma. Obiecuję ci to.
Nic nie będzie okej.
Teraz jak ciebie, jak... Możesz mi się złapać? Za ramię?
Jakoś trzymam. Bierz mnie stąd.
Dobra. I hop!
Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek i mówię wam, za 2 tygodnie zapraszam was na nową serię, którą zapewne już wiecie, co to jest. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i buja!